Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO, ale na początek krótkie info. Ponad 99% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mnie. Ale mam to daleko w dupie, bo dla mnie jest ważne to, że wam się podobały te materiały. I to było chyba na tyle. Zaczynajmy! Zanim filmiki z Pokemon GO pojawiły się na moim kanale, inny youtuber zaczął stosunkowo wcześniej nagrywać z tego materiały. Jednak wciąż nie rozumiem, dlaczego wciąż go oglądacie. W komentarzach piszecie w ogóle takie rzeczy, które po prostu, można powiedzieć, spowodowałyby, że totalnie odwrotnie byście reagowali, niżeli tak jak aktualnie jest. O czym mówię? Na komentarze nie odpisuję w ogóle, czyli stosunkowo mam was daleko w dupie. Kolejna sprawa. W każdym filmiku spamuję informacjami odnośnie tego, że nikt go nie subskrybuje, że po prostu powinniście go zasubskrybować, kura, mimo wszystko, żeby być na bieżąco. Jest w tym w ogóle po części sens, ale jakby nie patrzeć, kolejną informacją, która można powiedzieć jest adekwatną do tych materiałów, które on posiada, jest to: wszystkie materiały są cięte co bagatela 2 sekundy. To jak? To on w ogóle nie potrafi się wysłowić kurwa normalnie jednym zdaniem, tylko musi wszystko ściąć? Serio? Nie będę zdradzał jego nazwy, bo prawdopodobnie wszyscy znacie. Dlatego nie będę więcej nic mówił. To będzie taki, można powiedzieć, cichy hejt na tego youtubera. Ale nie chciałem dzisiaj o tym mówić, chociaż zajęło mi to troszeczkę czasu, gdyż wyszedł nowy update do właśnie Pokemon GO, informujący nas o dwóch rzeczach. Jednakże to, co spekulowaliśmy wcześniej, czyli w ogóle opcję tradingu, czy też atakowaniu fortów, może być przesunięty w czasie. Nie musi być konkretnie teraz, w tym kolejnym update'cie, ale pamiętajcie, że kody się nie zmieniają w grze. Tym bardziej, że ludzie, którzy jakby weryfikują kod programowy naszej gry, wciąż zaobserwowali, że ten kod do tradingu istnieje wciąż w grze. Także oni to zaaplikowali, testując grę na innych w ogóle, można powiedzieć, platformach, ewentualnie w innych częściach naszego globu. Żeby nie jakby wprowadzać błędnego kodu, weryfikują tylko wyłącznie to dla swojej w ogóle potrzeby. Także wciąż jest możliwość, że przypuśćmy w tej chwili do okresu bagatela 2 miesięcy plus będzie trading wprowadzony. Wciąż na necie istnieje mnóstwo botów, które wciąż farmią, farmią, farmią i to by się przysłużyło tylko cheaterom, którzy zarabialiby na wymianach Pokémon. I to grube setki tysięcy. Także aktualnie jest niepotrzebny właśnie ten system tradingu, ze względu na to, że spowodowałoby to wielki krach na giełdzie, można powiedzieć, ze względu na to, że mnóstwo użytkowników przestałoby grać, patrząc, że każdy może mieć już dzięki tym botom, cheaterom najlepsze Pokemony, jakie tylko wyłącznie można sobie wymarzyć. Wracając do meritum. 5 października wyszła nowa notka informująca nas o kolejnym update'cie do Pokemon GO, najbliższym, który pojawi się prawdopodobnie do 2 tygodni czasu.
Jest to system odznak. Czym są oznaki? Do tej pory zyskiwaliśmy tylko i wyłącznie takie puste achievementy wokół naszego awatara w grze, które informowały nas o tym, że zebraliśmy tyle, tyle, tyle Pokemonów, przebiegliśmy tyle, tyle, tyle kilometrów. A nie o to w ogóle w tej chwili chodzi, bo jednak każdy chce zyskiwać kolejne bonusy dzięki temu, że dostaje achievementy. Nawet na Steamie takie rzeczy istniały. Przypuśćmy, nawet jeżeli się zagrało tam kilka godzin, dostawało się kartę. W tym przypadku nie mogą takie rzeczy nastąpić, bo to jest jednak gra na telefony. Więc rozwiązało to Niantic w ten sposób, że za zdobycie, przypuśćmy, 10 Pokemonów, znaczy za zebranie 10 Pokemonów otrzymujemy brązowy medal jakby łapania Pokemonów. I ten brązowy medal będzie warunkował nam, żeby dostaniemy 10% zwiększenia szczęścia do łapania Pokemonów danego typu. Jeżeli złapiemy 10 PJ-ów, które są typu latającego, będziemy otrzymywać 10% szans na zwiększenie szczęścia do łapania Pokemonów typu wszystkich Pokemonów latających, w tym też Dragonite'a, który jest po części latającym i po części smokiem. Ale latający jest, to otrzyma bonus. Tylko jest jedna kwestia. Czy jeżeli po prostu złapiemy sobie Pokemony typu Dragona, czy Smoka, czy też Fairy, czy otrzymamy podwójny wymiar szczęścia do łapania właśnie tego typu Pokemona. Coś sądzę, że nie będzie to 10%, tak jak do tej pory wszyscy sądzili, tylko 5%. Bo jeżeli powiedzmy dany Pokémon ma dwojakiego rodzaju właśnie typowość, dwojakość, czyli przypuśćmy tak jak mamy Dragonite'a, czyli jest latający i smok, to dostaniemy tutaj 5% i tu 5%. A przypuśćmy, jeżeli otrzymamy tam latających 50, 200 zapadnych Pokémonów latających i przypuśćmy 200 smoka, to wtedy włącznie będzie nam się kumulowało to jako 30%, a nie jakby się sobie spodziewało 60%. Bo to warunkowałoby, że łapanie Dragonite'a nie byłoby żadnym w ogóle utrudnieniem. Odnośnie kolejnej aktualizacji, która przyszła do nas 6 października, informująca nas o tym, że będą łatwiejsze atakowanie i bronienie gymów. Zamknijmy się w ogóle przy jakby części obrony gymów, bo tutaj właśnie o tym mowa. Do tej pory przy atakowaniu gymów mieliśmy do dyspozycji 6 swoich Pokemonów i je wszystkie mogliśmy wykorzystać podczas atakowania. A przy bronieniu, czyli przy treningu jakby Pokemonów swoich pobratymców, żeby zwiększyć level naszego gymu, mieliśmy do dyspozycji tylko i wyłącznie jeden Pokemon. Teraz będziemy mieć ich 6, czyli jest wyrównana walka pomiędzy atakowaniem gymu i bronieniem go. Tak żeby była jakby równowaga pomiędzy jakby atakami na gymy czasu rzeczywistego. Czyli przypuśćmy, dajmy na to, że ktoś tam przychodzi pod nasz gym i go atakuje. My to zauważamy na swoim ekranie i możemy go bronić w czasie rzeczywistym, gdzie nie będzie nas wyskakiwał błąd, tak jak do tej pory to wyglądało, czyli error podczas jakby bronienia gymu, bo przypuśćmy tam jeden Pokémon został zabity przez przeciwnika, to my od razu im dostajemy error, bo nie możemy już go atakować. I później mamy szansę straconą, dopóki gość go nie przejmie. Także nie wiem, czy w tej chwili dalej to będzie jakby profilaktycznie działało, czy też to już naprawią. Zapewniają z tego, co czytam, że tak już ma być to poprawione. Jednakże jest też jakby modyfikacja dla graczy, którzy dopiero wchodzą do gry, a mianowicie nawet jeżeli mamy niski level, będziemy mogli bronić gymów. Ale bronić gymów pomiędzy 5. levelem a 40, bo takie Pokémony, takie levele gracza mogą jakby być wykorzystywane. Potrzebujemy odpowiedniego rodzaju Pokemona, żeby pokonać tego pierwszego. Ale zwróćmy uwagę, że to jest, można powiedzieć, kruczek. Przy niskim levelu mamy mnóstwo revive'ów. Jeżeli będziemy potrzebować 6 Pokemonów na rozwalenie jednego Pokemona w gymie, oczywiście możemy pomóc naszemu gymowi w tej kwestii, ale revive'y są później mega, mega potrzebne. A tracąc je na samym początku, jakby warunkujemy sobie późniejszą możliwość tylko i wyłącznie jakby uzyskiwania ich z zwiększonej ilości z Pokestopów, ewentualnie zakup w aplikacji. Także totalnie odradzam atakowania gymów, znaczy bronienia gymów na niskim levelu. Także trzeba się dostosować do tego, co w tej chwili jest na gymie. Patrząc w ogóle na specyfikację gracza, który w tej chwili broni gyma, ewentualnie przy atakowaniu. Sądzę, że to było tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych, które pojawią się wkrótce na moim kanale. A tymczasem do zobaczenia i trzymajcie się cieplutko. Heja!
Ja tego tak kurwa! O kurwa! Co to jest? O kurwa! O kurwa! O kurwa!